Dni Rawy Mazowieckiej iście sportowe. Czego możemy się spodziewać, bo wiem, że zaczynamy od samego piątku.
Tak, tegoroczne Dni Rawy Mazowieckiej są bardzo bogate, jeśli chodzi o wydarzenia sportowe. Zaczynamy je już w piątek od godziny 9 rano. Rozpoczynamy Mistrzostwami Polski w tenisie stołowym szkół podstawowych. Są to mistrzostwa drużynowe. I tak jak wspomniałem, godzina 9, początek zawodów na hali sportowej Milenium i gry będą prowadzone do godziny 19 z przerwą na obiad w godzinach 14-15. Również w piątek przyjadą do nas motocykliści z zaprzyjaźnionego miasta Nyírbátor, a w sobotę ciąg dalszy imprez sportowych już od 7 rano. Rozpoczynamy budowę miasteczka kolarskiego do wyścigów ZTC, do wyścigów kolarskich, szosowych i maratonów rowerowych. O godzinie 10 planowany jest start maratonów rowerowych, o godzinie 11 start do głównego wyścigu szosowego. O godzinie 10 rano również rozpoczynamy turniej otwarcia sezonu w tenisie ziemnym, także zapraszamy sympatyków tenisa ziemnego na korty. Poziom tenisa ziemnego w Rawie jest coraz wyższy i naprawdę jest na co popatrzeć. O godzinie 9 rano zaczynamy również drugi dzień Mistrzostw Polski w tenisie stołowym. Będą to już gry o punkty i o miejsca, a o godzinie 13 planowane jest zakończenie turnieju i wręczenie nagród zwycięzcom, mistrzom Polski. Także zapraszamy serdecznie Państwa na te imprezy. Najważniejsza impreza moim zdaniem soboty to parada motocyklowa i pokaz stantu motocyklowego. Parada rozpocznie się o godzinie 15:30 sprzed pływalni Akwarium. Motocykliści przejadą ulicą Katowicką, skręcą w ulicę Słowackiego, w ulicę Wyzwolenia, dojadą do ulicy Tomaszowskiej, ulicą Tomaszowską przez Plac Wolności, Plac Piłsudskiego do ulicy Miłej, gdzie skręcą w prawo, przejadą w ulicą Targową i wjadą na Plac Targowy Rawiak, gdzie w godzinach 16-18 odbędzie się pokaz stantu. No już chyba tradycyjnie Rafał Pasierbek, absolutny mistrz świata i Polski w tej dyscyplinie sportu, Ewa Pieniakowska, która, powiem, no, była może prekursorką pokazów stantu w Rawie Mazowieckiej, jest od pierwszego pokazu z nami do tej pory i w tym roku tą dwójkę uzupełni Marcin Głowacki, również czołowy polski stanter. W niedzielę zaczynamy imprezy sportowe już bardzo wcześnie, bo od godziny 7 rano, przepraszam, od godziny 6 rano, o 6 zawody wędkarskie nad Zalewem Tatar od strony ulicy 1 Maja i planowane zakończenie zawodów i wręczenie nagród jest na godzinę 12:00. O godzinie 15 planowane jest zakończenie turnieju tenisa ziemnego.
A o godzinie 16 i do 17:30 na stadionie RKS Mazowia mecz piłki nożnej pomiędzy oldboyami klubu RKS Mazowia i Widzewa Łódź.
Czyli warto zaprosić wszystkich rawian, ale i nie tylko rawian, na sportowe atrakcje w Rawie Mazowieckiej.
No zdecydowanie tak, ponieważ oprócz rozrywek kulturalnych i takich typowo rodzinnych są też rozrywki sportowe, gdzie można również w gronie rodzinnym pooglądać i zobaczyć, co się w Rawie dzieje. Zapraszam w szczególności na pokaz stantu. Jeżeli ktoś nie miał okazji widzieć jeszcze motocyklistów w akcji, stanterów, czyli pokazu tej akrobatyki motocyklowej, jest to na pewno niezapomniane wrażenie i szczęka opada do ziemi.